Podejrzewam, że to, co się wydarzyło w roku ubiegłym w Zaporożu, było efektem nacisków Amerykanów i Brytyjczyków, że macie tam uderzyć. Brak świadomości, na co przyszło Ukraińcom uderzać i trzeba skończyć z defiladami, paradami, kompaniami honorowymi i innymi ekscesami wojskowymi, a zacząć przygotować się do tego, co jest dla nas największe wyzwanie.
Kanał Czarne Niebo, Paweł Bobołowicz, w Lwowie Artur Żak, a dzisiaj naszym gościem jest generał Waldemar Skrzypczak, generał broni Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, generał w stanie spoczynku. I może od razu dodam, bo taka informacja, panie generale, jest na Wikipedii, oficer dyplomowany wojsk pancernych, a może w dzisiejszej rozmowie ta informacja jeszcze dodatkowo nam się przyda. Dzień dobry, witamy.
Witam pana, witam panów. Dzień dobry, witam państwa również.
Panie generale, Instytut Studiów nad Wojną, który przecież bardzo często jest cytowany w mediach, w opinii publicznej, twierdzi, że Rosjanie przygotowują się do ofensywy i obecnie właściwie już tylko wybierają kierunek uderzenia. Czy rosyjska ofensywa według pana jest faktycznie nieunikniona?
Znaczy generalnie moim zdaniem ona już trwa. Ona trwa od momentu praktycznie, kiedy warunki pogodowe pozwoliły na rozwinięcie operacji na trzech kierunkach. Wynikiem tego między innymi jest operacja w rejonie Awdijiwki, teraz na północy w kierunku na Charków i z Łymania w kierunku na Połtawę. Czarci Jar bodajże to jest kolejny kierunek. Chyba wydaje się, że celem tej operacji, która już trwa, nie jest przygotowywana, bo w tej chwili Rosjanie wiedzą o tym, że mają przewagę ilościową, jakościową. Ta ilościowa przewaga wyraża się tym, że mają więcej wojska niż mają Ukraińcy, a Ukraińcy popełnili błędy, nie robiąc mobilizacji wcześniej i to wojsko, które ma być zmobilizowane, trafi na front późno. Natomiast jakościowa mają przewagę w sprzęcie i w amunicji. A zatem ta przewaga, którą Rosjanie mają, pozwala im prowadzić ofensywę i oni wiedzą, że za kilka dni sytuacja wobec dostaw dla armii ukraińskiej z zachodu może ulec zmianie na niekorzyść Rosjan. W związku z tym spieszą się i tą ofensywę moim zdaniem rozwijają i do lata czekać z nią nie będą.
Już są informacje, że też formacje podległe Kadyrowowi pojawiły się gdzieś na granicy obwodu sumskiego. Czy ten kierunek bezpośredniego ataku na Kijów, próba powtórki scenariusza z lutego 2022 roku jest w związku z tym możliwy według pana?
Znaczy, moim zdaniem te 4 bataliony, one niczego nie zmienią. Na pewno nie są to bataliony operacyjne w kategoriach wojsk operacyjnych, które mogłyby wykonać uderzenie na Kijów i zagrozić Kijowowi, który zresztą jest dobrze przygotowany do obrony. Natomiast moim zdaniem te bataliony, one są po to tam przesunięte, żeby zapobiegać takim działaniom dywersyjno-rozpoznawczym czy rajdowym. Miałem miesiąc temu w wykonaniu oddziałów partyzanckiej rosyjskiej i ukraińskiej, które wdzierały się w obwód białgorodzki i obwód kurski, dewastując jednostki, miejscowości, służby armii rosyjskiej w tamtym regionie, więc te oddziały Kadyrowa mają być skierowane do konfrontacji z oddziałami rajdowymi, które są rekrutowane z Rosjan i z Ukraińców do wykonywania takich działań nie obwodów białgorodzkiego i kurskiego.
Panie generale, przez ostatnie dni czy też tygodnie wiele mówi się o pomocy amerykańskiej dla Ukrainy, militarnej pomocy. Wiele się mówi o pomocy także Unii Europejskiej. Ale jakie znaczenie ma ta pomoc i czy ta pomoc zdaniem generała jest pomocą wystarczającą? Dla nas jako dla cywilów 60 miliardów, 50 miliardów to są ogromne koszty. Czy przy takiej pełnoskalowej wojnie to są wystarczające koszty, aby pomóc Ukrainie przetrwać, a może nawet zwyciężyć?
Sądzę, że ta kwota 60 miliardów, o której pan mówi, to nie jest kwota, która jest przeznaczona na zakup sprzętu, to jest kwota, która również pokrywa kredyty, które zaciągała Ukraina. Także tylko część, moim zdaniem, tych środków będzie przeznaczona na zakup amunicji, środków walki. Przy czym wszyscy pytają się, gdzie jest ta amunicja, gdzie jest ten sprzęt. Trzeba na to czasu, żeby to dostarczyć. To już było zgromadzone częściowo w Europie, w Niemczech, w Polsce. To trzeba dostarczyć teraz do wojsk. Dystrybucja w logistyce jest procesem, który trzeba zrozumieć, który trwa w czasie. Dystrybucja polega między innymi na tym, że trzeba do punktów przeładunku dowieźć amunicję. W tych punktach przeładunkowych trzeba dokonać pierwszego podziału na rodzaje i na jednostki wojskowe, bo przecież te jednostki wojskowe w Ukrainie dysponują różnym sprzętem i trzeba amunicję dowieźć do tego sprzętu, które te jednostki potrzebują. To wymaga naprawdę dużego wysiłku w punktach przeładunkowych, wielkiego nakładu sił i środków, aby na czas ta amunicja dotarła do formacji walczących. Czy to będzie za 60 miliardów? Moim zdaniem nie. Natomiast ta pomoc, która w tej chwili idzie z Stanów Zjednoczonych i z Zachodu, czyli z Europy, ona moim zdaniem nie będzie wystarczającą.
poza okres lata bieżącego roku, ponieważ intensywność działań teraz będzie bardzo wysoka wobec faktu, że Rosjanie będą atakowali za wszelką cenę, chcąc zdobyć Donbas, chcąc podejść pod Charków za wszelką cenę, żeby Putin mógł powiedzieć, że tą nową Rosję zdobył dla Rosji, a zatem intensywność tam powoduje duże zużycie amunicji, środków walki. Moim zdaniem te zasoby, porównując to, co było na ostatnich 2 lat, do końca lata bieżącego roku.
Panie generale, często jest tak, że jak się zjawia nowe uzbrojenie na polu walki, to media traktują to jako cudowną broń, na przykład te 31 Abramsów, które miały przełamać obronę rosyjską w ubiegłym roku. Czy pana zdaniem Ukraina, ukraińscy żołnierze efektywnie wykorzystują to, co dostają od państw Zachodu?
Znaczy, wie pan, ja mam bardzo wysokie mniemanie o ukraińskich żołnierzach, dobre zdanie. Mniemanie to może złego sformułowania użyłem, natomiast mam bardzo dobrą opinię o żołnierzach ukraińskich. Są to świetni żołnierze, świetnie się biją, są zdeterminowani w tej walce. Oni potrafią się bić jak doskonali żołnierze. To są dla mnie wzorem współczesnego żołnierza. Oni potrafią wykorzystywać ten sprzęt, który dostają. Oczywiście jak mają czas, żeby się wyszkolić w jego wykorzystaniu, bo to też wymaga przecież przeszkolenia. Żeby żołnierz był perfekcjonistą w swoim rzemiośle, to musi się szkolić permanentnie na tym sprzęcie, który dostaje do rąk. Ukraińcy moim zdaniem efektywnie wykorzystują ten sprzęt, choć błędy raczej są na poziomie, moim zdaniem, nie na tym dole, na poziomie taktycznym, tylko są na poziomie raczej operacyjnym. Tu wspomnę o operacji zaporowskiej, która była operacją nieudaną, ale moim zdaniem wynikało to ze złego doradzenia przez doradców Zachodu i tych podpowiedzi, których słuchali dowódcy ukraińscy, którzy się rozczarowali tym, co ich spotkało na Zaporożu. Ale mam nadzieję, że takich powtórek błędów więcej nie będzie. Natomiast wspomniał pan o tym batalionie czołgów, Abrams, 31 czołgów. Uprzedzałem, że i mówimy o tym od początku, że sobie za punkt honoru Rosjanie postawią polowanie na Abramsy, polowania na Leopardy. I to jest faktem. I tak zawsze się dzieje. Dlatego też uważam, że nie powinno się informować przeciwnika o tym, co się zamierza. Ja jestem zdumiony często tym, co mówi Zełenski, tym, co mówią dowódcy ukraińscy o tym, czym będę. Uważam, że dla Rosjan pojawienie się Abramsów na polu walki powinno być totalnym zaskoczeniem. A nie jest, bo Rosjanie wiedzą wszystko o zamiarach Ukrainy, o zamiarach naszych też. Nie wolno tego ujawniać, bo to tylko generuje straty w szeregach armii ukraińskiej. To szkodzi armii, to szkodzi walczącym na froncie. Dość propagandy, kurtyna milczenia i niech wszystkim Rosjanie będą zaskakiwani to, co pojawi się na polu walki w rękach Ukraińców.
No właśnie, panie generale, a skąd się bierze to przekonanie wśród Zachodu, albo bardziej ten przekaz, który słyszeliśmy? My w ubiegłym roku obserwowaliśmy, jak Rosjanie budują linię obrony. Pierwszą, drugą, trzecią, pola minowe. To było wszystko widoczne, betonują. Skąd było przekonanie po stronie Zachodu i po stronie Ukrainy, że ta kontrofensywa w ogóle ma jakąkolwiek szansę?
Ja mówiłem od grudnia 2022 roku, że Rosjanie jak szaleni minują Zaporoże. I proszę zauważyć, że dwie rzeczy się wydarzyły w międzyczasie. Zełenski mówił o Zaporożu, mówił też i o tym Załużny, uderzymy na Zaporożu. Rosjanie w to uwierzyli i od grudnia 2022 zaminowali, ufortyfikowali to, co pan powiedział. Uczynili ten teren nie do pokonania terenem. Zrobiłbym to samo. Tak się działa w warunkach wojny, która ma miejsce w Ukrainie. I teraz, dlaczego do tego doszło? Dlatego, że między innymi doradcy amerykańscy i brytyjscy, bo ich często widziałem na zdjęciach, oni są, że tak powiem, doświadczeni w Iraku, w Afganistanie. Nie rozumieją tego, że ten teatr działań, ten przeciwnik są zupełnie innymi wyzwaniami niż ci, którymi oni się mierzyli w Iraku, w Afganistanie. Oni nie mogą się przebudować, jak pan zauważy. Doradzanie w ten sposób, nawet szkolenie Ukraińców do takich działań przez instruktorów NATO, którzy pojęcia nie mają o taktyce rosyjskiej, powoduje to, że Ukraińców się pcha, nawet zmusza do takiego działania. I podejrzewam, że to, co się wydarzyło w roku ubiegłym w Zaporożu, było efektem nacisków Amerykanów i Brytyjczyków, że macie tam uderzyć. Brak świadomości, na co przyszło Ukraińcom uderzać i pierwsze 2-3 dni walki to pola minowe, na których stanęli wszyscy zaskoczeni. Wie pan, my wiemy polskiej armii, jak się pokonuje pole minowe, jak się trzeba przygotować do pokonywania pól minowych. My byliśmy zawsze do tego przygotowani. Mam nadzieję, że Wojsko Polskie o tym nie zapomniało i takie zdolności zachowało, ale to, co stało się udziałem Ukraińców za sprawą doradców amerykańskich, ja to mówię od początku, i brytyjskich w Zaporożu, to jest dla mnie kompromitacja absolutna i jeżeli ci panowie nie zrewidują swoich poglądów na prowadzenie wojny z Rosją, to doprowadzą, że NATO też będzie miało kiedyś katastrofę ze sprawą takich właśnie dowódców, którzy nie mają pojęcia z kim i gdzie się mierzą.
Powrócę tutaj jeszcze także, odwołam się do Amerykanów i do artykułu w Associated Press, o którym pisał niemalże każdy, o wycofaniu Abramsów, o zmianie taktyki, którą teraz amerykańscy doradcy wspólnie z ukraińskimi dowódcami muszą przeformatować. Panie generale, To jest dosyć specyficzny artykuł, bo o zmianie taktyki prowadzenia działań pancernych, oddziałami pancernymi czy też zmechanizowanymi wiemy od początku użycia nowoczesnych, nieznanych środków rażenia powietrznego, takich jak FPV, chałupnicze czy inne manewrujące pociski. Dlaczego dopiero po roku powstaje taki artykuł, który przepisują, opublikowują i odwołują się do niego niemalże wszyscy i traktują to jako rewelację? Bo ja mam wrażenie, że w ten sposób zarówno doradcy, komentatorzy wojskowi, jak i dziennikarze odnoszą się bardzo infantylnie do odbiorcy, do czytelnika. Traktują go po prostu totalnie niepoważnie.
Znaczy, ma pan rację. Powiem tak, widząc, obserwując to, co się dzieje w Ukrainie, jak działają wojska obu stron, jak działają Ukraińcy i choć wydaje mi się, że Ukraińcy są prekursorami wyciągania wniosków z tych działań bojowych. Stąd mówię, efekty walki, jak prowadzą Ukraińcy, są dużo lepsze niż każdych innych na tym froncie. Natomiast ja mówiłem od dawna o tym, że to jest złoty wiek dronów. Drony zmieniły oblicze pola walki, przynajmniej na najbliższe kilka osiągnięcia dronów w Ukrainie. Dronów. Ale to też skłania mnie do tego wniosku, że by czołgi mogły działać, czy to Abramsy, czy Leopardy, czy każdy inny czołg, to on musi mieć środowisko walki. I teraz ci wszyscy, o których pan mówi, oni są odkrywczy, a myśmy, ja mu przynajmniej o tym pisałem we wprost i mówiłem półtora roku temu, prawie 2 lata temu, że czołg, jeżeli mu się nie stworzy środowiska walki, będzie bezużytecznym narzędziem. Co rozumiem przez środowisko walki? Chodzi o to, że ten czołg jest dobrym narzędziem, skutecznym, ale jeżeli będzie miał zapewnione warunki osłony i ochrony, będzie chroniony przez piechotę przed strzelcami RPG i PPK, którzy niszczą czołgi, będzie ochraniany przed ogniem artylerii, bo kontrbateryjny ogień zniszczy artylerię przeciwnika, będzie również miał systemy jammerów i antydronowe, które będą zakłócały drony w każdej postaci, czy to będzie dron duży, czy mały, ale również będą to środki kinetyczne, które będą ogniowo mogły je zwalczać. Także trzeba czołgom stworzyć środowisko walki, których one będą narzędziem. I to jest nowe wyzwanie dla taktyki, o którym mówię od 2 lat, ale teraz zaczynają niektórzy o tym, wspomniał pan, pisać, niektórzy o tym myśleć na konferencjach, te głosy się pojawiają coraz częściej, ale zanim to dotrze do twórców teoretycznych rozważań, pewnie jeszcze czasu trochę minie. A ci, którzy mogliby to zrobić, napisać, są na froncie.
Panie generale, to może kilka spraw związanych z Polską i z pana aktywnością medialną, gdy rozmawialiśmy przed programem, o czym będziemy rozmawiać i wspomniałem, że kwestia pól minowych nas interesuje. Trochę się pan zdenerwował, bo rozumiem, że to była reakcja na niewłaściwe zrozumienie pana słów. To może wprost, czy Polska powinna minować swoją granicę z Białorusią i Federacją Rosyjską? Czy taka była intencja pana wypowiedzi?
Intencją moją było to, żeby uświadomić wszystkim decydentom, głównie politycznym, wojskowym, że musimy się przygotować, korzystając z doświadczeń Ukraińców. Ja w wywiadzie dla litewskiej telewizji powiedziałem wyraźnie, że mamy się przygotować, nie minować. Wielu polskich dziennikarzy, jak zwykle zresztą, nie doczytało do końca lub nie chciało doczytać i włożyło w moje usta stwierdzenie, że mamy już minować. Nie. Ja mówiłem, panie redaktorze, panowie, o tym, że należy przygotować plany, należy przeprowadzić rekonesansę przez wojska inżynieryjne wytyczające kierunki, obszary, które będą w przypadku już kryzysu tuż przed wybuchem wojny minowane, że trzeba zgromadzić zapasy min i to wszystkich typów min, niezależnie od porozumień ottawskich, wszystkich innych, ponieważ widać w wojnie w Ukrainie, że nikt prawa wojennego nie przestrzega. I dziennikarze włożyli w usta to, że ja powiedziałem, że trzeba minować już, ja tego nigdy nie powiedziałem. I drugie to jeszcze to, że byłem skrytykowany za to, że skłaniam się ku temu, żeby nie przestrzegać prawa wojennego. Dwa powody mnie skłaniają ku temu. Po pierwsze to jest doświadczenie z Ukrainy, gdzie nikt prawa wojennego nie przestrzega i jeżeli ja jako dowódca polowy, to drugi mój wątek, miałbym odpowiadać za obronę skuteczną moimi siłami, to użyję wszystkich środków dostępnych do tego, żeby moja obrona była nie do pokonania. I użyłbym tych środków również, które są przez prawo wojenne zabronione. Bo taka jest wola dowódcy, który dowodzi i odpowiada za prowadzenie operacji.
Słuchając tych pana obaw, czy zakłada pan w takim razie, że atak na Polskę ze strony Federacji Rosyjskiej albo Federacji Rosyjskiej i Białorusi, atak lądowy jest możliwy? Powinniśmy brać to pod uwagę?
Nie należy tego wykluczyć. Na dzisiaj na pewno takie zagrożenie nie istnieje, ponieważ Ukraina wiąże siły rosyjskie i rosyjskie siły się zużywają cały czas na froncie z Ukrainą. Nie ma Rosja potencjału i mieć nie będzie w ciągu najbliższych 8-10 lat do tego, żeby wykonać wielkoskalową operację przeciwko NATO. NATO ma przewagę druzgocącą póki co nad Rosją, zarówno militarną, jak i technologiczną. A zatem mamy prawo czuć się niezagrożonymi. Niemniej jednak to nas nie zwalnia od tego, aby być przygotowanymi do tego, żeby za kilka lat, my nie wiemy kiedy, być zdolnymi do tego, żeby obronić swoją suwerenność, jak broni suwerenności swojej teraz Ukraina. I nic nie zwalnia polityków, a szczególnie wojskowych, od odpowiedzialności i od zadań, które mają realizować w ramach przygotowania do wojny.
To o planach, planach szczegółowych, rekonesansach, zadaniach dla ludzi, którzy mają do tego się przygotować. I trzeba skończyć z defiladami, paradami, kompaniami honorowymi i innymi ekscesami wojskowymi, a zacząć przygotować się do tego, co jest dla nas największym wyzwaniem. Co może być wyzwaniem największym, czyli przygotować się do wojny, żeby bronić suwerenności i bronić nasz naród przed katastrofą, przed jaką nie broniliśmy narodu w 1939 roku.
Panie generale, teren, ląd można zaminować, można stworzyć fortyfikacje. Moje pytanie będzie dotyczyło przestrzeni powietrznej, polskiej przestrzeni powietrznej i tym samym przestrzeni powietrznej NATO. Wiemy, że środki rażenia manewrujące pociski rakietowe rosyjskie wielokrotnie już przekraczały granicę polską. Czy Polska powinna strącać te rakiety? To jest pierwsze pytanie. Czy Polska nie może strącać tych rakiet, bo nie ma zdolności? Czy Polska ukrywa zdolności właśnie, żeby Rosjanie nie przychwycili na przykład danych o polskich, nie wiem, środkach wykrywania środków rażenia powietrznego?
Ja rozszerzę pytanie kolegi, a jeżeli zestrzeliwać, czy powinna zestrzeliwać je na terytorium Ukrainy?
Pytanie jest bardzo trudne, ale moim zdaniem jest bardzo na czasie. Uważam, że NATO powinno dać ostrzeżenie Putinowi na podstawie naszych doświadczeń z Przewodowa szczególnie, gdzie zginęło dwóch Polaków, ale to powinno zrobić NATO i powiedzieć Putinowi tak. Panie Putin, jeżeli jeszcze jedna rakieta będzie działała w naszą stronę i my będziemy mieli z nią do czynienia, nawet jak wleci na 37 sekund, to my każdą rakietę, która będzie skierowana w kierunku Polski jako państwa frontowego, czy Litwy, czy Rumunii, rakiety te będą strącone nad terytorium Ukrainy. Żeby nie doszło do takiego zdarzenia, jakie miało miejsce w Przewodowie, gdzie zginęło, tak jak wspomniałem, dwóch Polaków. To jest pierwsze. I tutaj musi być rola NATO i trzeba wydać wyraźnie takie ostrzeżenie Putinowi. Drugie, czy my mamy takie zdolności? Polska nie ma, Polska dopiero je buduje. Więc my nie jesteśmy, panie redaktorze, gotowi do tego, żeby pełnozakresowo prowadzić obronę powietrzną. Jako sektorową w jakichś wybranych rejonach, owszem. Natomiast nie mamy parasola pełnego nad Polską, ponieważ ten system swój budujemy. Mówię, Wisła, Narew i inne systemy. Teraz pytanie, czy strącać je nad Ukrainą? Tak. Uważam, że nie jesteśmy w stanie i nikt nie jest w stanie przewidzieć tego, czy ta rakieta doleci do Zamościa, czy ona zawróci, tak jak do tej pory zawracały. Nie wiem, tego nikt nie jest w stanie stwierdzić. W związku z tym, aby uchronić się przed takimi zdarzeniem jak w Przewodowie, powinniśmy strącać nad Ukrainą. No i wydaje mi się też, że tutaj nie może być wątpliwości, bo uważam, że mamy prawo do tego, aby chronić naszą przestrzeń powietrzną, naszych obywateli i zaniedbania, które mogą być wynikiem obaw politycznych, doprowadzić mogą do kolejnych takich wydarzeń, jakie miały miejsce w miejscowości Przewodów.
Czy to oznacza też, że jest pan zwolennikiem rozmieszczenia broni atomowej na terenie Polski? Powinniśmy się domagać tego od naszych sojuszników? Powinniśmy wejść do tego programu obrony atomowej?
Owszem, możemy być członkiem programu nuclear sharing, natomiast niekoniecznie musimy rozmieszczać nasze ładunki dla nas przeznaczone na terenie Polski, czyli je magazynować. Z jednego powodu. Jesteśmy państwem frontowym i pierwsze zderzenie, pierwsza konfrontacja będzie na obszarze naszego państwa. Mówię tu o konwencjonalnej obu stron, NATO i Rosji. Doszłoby tutaj do starcia tych stron i obiekty takie jak magazyny z bronią jądrową byłyby pierwszymi celami rażenia dla Rosjan. Czyli uczyniliby z Polski strefę totalnych zniszczeń, które by zatrzymały podejście sił NATO do strefy działań bojowych. Bo na pewno magazyny byłyby za Wisłą, czyli na zachodniej stronie Polski, czy za Wisłą, znaczy po zachodniej stronie Wisły. A zatem byłyby łatwym i kuszącym kąskiem dla Rosjan, żeby ich zniszczenie, czyli wysadzenie ładunków jądrowych spowodowałoby ogromne strefy zniszczeń, przez które musiałyby wojska NATO idące z pomocą Polsce przejść, by nie przeszły. Bylibyśmy skazani na samotną walkę. Dlatego też uważam, że owszem, program nuclear sharing jest dla nas, ale przeznaczone dla nas ładunki jądrowe mogą być magazynowane w Europie, w magazynach armii amerykańskiej do podjęcia w stosownym czasie za zgodą rządu amerykańskiego przez nasze lotnictwo. I to jest rozwiązanie, które da nam swobodę w wykorzystaniu ładunków wtedy, kiedy będzie taka konieczność.
To ostatnie pytanie, panie generale. Co zakończy wojnę w Ukrainie? Dyplomacja czy wojsko?
Dyplomacja. Wojsko nie jest w stanie zakończyć wojny. Wojsko trzeba rozdzielić. Dyplomacja nie wkroczy, to ta wojna końca miała nie będzie. Choć widać wyraźnie po tych hipokrytach, którzy są w ONZ-cie i w Paryżu, i wszędzie indziej, bo i w Berlinie, też w Warszawie częściowo, nie są w stanie ci panowie podjąć takich działań, które by skonsolidowały świat do zmuszenia Putina do tego, żeby zaprzestał mordowania cywili, kobiet i dzieci w Ukrainie. Wydaje mi się, że są ci ludzie, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo, gdzieś są bezsilni lub to są ludzie, którym na tym nie zależy i skupiona ich uwaga na czym innym. Ubolewam nad tym bardzo, że mamy takich słabych polityków, mówię o wszystkich politykach, nie tylko naszych, którzy nie są w stanie stanąć i zmusić Putina do tego, żeby zakończył wojnę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Generał Waldemar Skrzypczak, generał broni Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, był Państwa i naszym gościem, gościem Czarnego Nieba. Dziękujemy, panie generale.
Dziękuję panu, wszystkiego dobrego, spokoju życzę i chwała Ukrainie.
I chwała też Polsce. I przypominam o wspieraniu kanału Czarne Niebo na patronite.pl/czarne niebo. Dołączcie do naszych patronów, dołączcie do tych, którzy są razem z nami. Przypominam też o subskrypcjach na kanału Czarne Niebo w mediach społecznościowych.